W tym materiale powiem Ci, gdzie dokładnie dotykać kobietę, aby maksymalnie ją podniecić, na przykład gdy jesteś z nią na randce. Zanim powiem Ci, jakie to miejsca i w jaki dokładnie sposób dotykać kobiety, żeby było to faktycznie podniecające i zbliżające Was, jest kilka rzeczy, które bardzo chcę, żebyś miał na uwadze. Po pierwsze, obserwuj reakcję kobiety na Twój dotyk, żeby to nie było mechaniczne, żeby to nie było tylko egoistyczne z Twojej strony, żebyś nie stosował tego jako jakąś listę ruchów, którą musisz po kolei wykonać, żeby wylądować z kobietą w łóżku, tylko żebyś dbał o komfort tej dziewczyny i jeżeli zauważysz, że ona jakoś się odsunie, jakoś się zepnie, jakoś wykona ruch, który pokaże Ci, że no nie jest gotowa jeszcze na to, żeby się w taki sposób dotykał, żebyś wziął dwa kroki wstecz, skupił się na rozmowie, na tym, żeby między Wami było po prostu fajnie, a nie żebyś na siłę forsował teraz kolejny ruch tylko dlatego, że usłyszałeś o tym w tym materiale. Po drugie, wyrób w sobie przekonanie, że dotyk jest dobry i że robisz to nie tylko dlatego, żeby tobie było przyjemnie, żebyś ty się zbliżył do kobiety, ale również dla niej jest to przyjemne i dla niej jest to zbliżające. I jeżeli będziesz miał to przekonanie, to będziesz również dotykał kobiety, wykonywał te wszystkie ruchy z większym przekonaniem. Bo jedna z najgorszych rzeczy, jaką można zrobić, to właśnie taki dotyk, a tutaj wezmę rękę, a tutaj się przysunę, ale w sumie nie czuję, że to jest spoko, myślę, że to jest trochę dziwne, że tak robię. Więc zwracaj uwagę na to, gdy dotykasz kobietę, jak ty w środku z tym się czujesz, czy masz jakiś wstyd z tym związany, czy być może, tak jak ja, z pełnym przekonaniem robisz to, bo wiesz, że to jest dla obu stron dobre. Im mniej w tym dotyku zawahania, tym lepiej. Tak samo im bardziej jesteś rozluźniony w tym dotyku, tym też lepiej. Czyli zamiast spinać na przykład całą dłoń, gdy zbliżasz się do kobiety i masz sobie ogromne napięcie i czujesz, że po prostu ten dotyk teraz zaważył wszystkim, rozluźnij dłoń, rozluźnij swoje ciało i dotykaj właśnie tak, jakbyś był na przykład masowany, w totalnej obecności, w totalnym luzie, bez żadnego spięcia. To sprawi, że ten dotyk będzie dużo bardziej przyjemny. Spraw również, żeby ten dotyk był subtelny, żeby to nie była lista ruchów jak jakiś karateka, który tutaj ha, ha, ha wykonuje po kolei jakieś rzeczy, tylko niech to będzie delikatne, z wyczuciem, spokojne, powolne często i żeby to nie były ruchy, które wykonujesz jeden po drugim, tylko dawaj kobiecie przestrzeń. Niech to się dzieje raz na kilkanaście minut na przykład, a nie, że ty teraz całą swoją interakcję z kobietą będziesz budował właśnie na tym, że jakoś ją dotkniesz, pouruchamiasz pewne rzeczy w tej mitycznej istocie zwaną kobietą i ona nagle będzie do ciebie przekonana. Nie, to ma cały czas być dodatek, a bazą do waszej interakcji ma być rozmowa, połączenie Spojrzenie, dotyk traktuj jako bonus. To jest tak jak z pocałunkiem, że pocałunek, nawet najlepszy na świecie, najbardziej przyjemny, bardzo szybko stanie się nudny, przewidywalny, byle jaki, jeżeli będziesz całował się na przykład z kobietą przez kilka, kilkanaście minut z rzędu. Tak jakbyś był pieskiem, który <laughs> próbuje wylizać miskę z jedzeniem albo z jakimś napojem. Zamiast tego niech to będzie subtelne, niech to będzie jeden, dwa pocałunki, niech to trwa przez kilka, maksymalnie kilkanaście sekund, po czym odsuń się i pozwól, żeby napięcie ponownie się zbudowało. Tak samo jest z każdą formą dotyku, szczególnie jeżeli jeszcze nie wylądowaliście z kobietą w łóżku. Zwróć uwagę też na to, że o ile miejsca, o których Ci powiem, są uniwersalne, to znaczy większość, jeżeli nie wszystkie kobiety, które spotkasz, jeżeli wdrożysz ten dotyk w odpowiedni sposób, w jaki właśnie opisałem, i będziesz dotykał je w tych miejscach, na odpowiednim etapie znajomości, będzie to dla tych kobiet przyjemne, podniecające, zbliżające. Natomiast pamiętaj o tym, że każda kobieta jest inna. Każda kobieta ma inaczej zbudowane ciało, ma inną wrażliwość różnych części ciała, a także inną świadomość swojego ciała, inny poziom oswojenia ze swoją cielesnością, ze swoją przyjemnością, ze swoją seksualnością, więc bierz to pod uwagę i bądź otwarty również na to, żeby z kobietą o tym rozmawiać i to może być w ogóle świetny temat na randkę, jeżeli zrobisz to w umiejętny sposób, żeby pobudzić wyobraźnię dziewczyny, żeby ona zaczęła ci opowiadać i wchodzić w to odczucie, jak to jest być dotykaną w odpowiednich miejscach. Przechodzimy teraz do konkretnych miejsc, gdzie możesz dotykać kobietę na randce i z dużym prawdopodobieństwem będzie to dla niej zbliżające i podniecające. Zaczynamy od dłoni. Dotyk dłoni to jest coś, co jest jednocześnie seksualne i romantyczne. To jest coś, co od razu przynajmniej mi się kojarzy, jak myślę o złapaniu za dłoń, z takim romantycznym filmem, gdzie po pocałunku czy po momencie wyznania jakiegoś uczucia łapiemy się za ręce i maszerujemy sobie jako zakochana para. Więc podczas randki możesz lekko przejechać po dłoni kobiety swoimi palcami na przykład, lekko ją pomuskać, pomiziać tymi opuszkami palców, to będzie bardzo przyjemne, albo po prostu złapać ją za dłoń, szczególnie jeżeli czujesz, że jest między wami bardzo intymnie, gdy kobieta dzieli się czymś dla niej ważnym, albo ty dzielisz się czymś dla siebie ważnym, możesz ją złapać za dłoń i po prostu przytrzymać i zobaczyć, jak jej dłoń na to reaguje, czy staje się taką ściętą rybą, która nie wie, co z tym zrobić, czy może pojawia się w niej napięcie, czy może ona zabiera tę dłoń, czy może po drugiej stronie sama zaczyna ściskać twoją dłoń i bardzo odwzajemnia ten twój dotyk. Drugie miejsce to ramię i tutaj rekomenduję Ci dwa główne ruchy. Po pierwsze, raz na jakiś czas możesz złapać i przez kilka sekund przytrzymać ramię dziewczyny, albo nawet gdy ona powie coś, co na przykład Cię rozśmieszy, albo z czym się nie zgadzasz, albo ona rzuci jakiś taki zabawny komentarz w Twoją stronę, możesz ją lekko tak jakby pchnąć, dotykając właśnie te ramię.
Świetnym sposobem również jest to, żeby znowu opuszkami palców leciutko, bardzo powoli, tak jak tutaj to pokazuję, przejeżdżać po jej ramieniu. I to możesz wykonać bez żadnego kontekstu, po prostu gdy ona o czymś mówi albo ty o czymś mówisz, w pewnym momencie wziąć dłoń i zacząć powolutku przejeżdżać. Trzecie miejsce to kolano i tutaj sprawa jest prosta. Raz na jakiś czas możesz po prostu wziąć całą dłoń, położyć ją na kolanie, przytrzymać w miejscu zgięcia właśnie, po czym zabrać tą dłoń i za jakiś czas znowu na chwilę położyć. To są takie subtelne, krótkie, ale bardzo wyraźnie odczuwane przez kobietę ruchy. Ważne w tym jest to, żebyś wyobrażał sobie, że ty na tym kolanie się wręcz cały opierasz, całkowicie rozluźniasz i wytwarzasz takie wręcz swoim ciałem ciepło, które przekierowujesz na to kolano. Zaraz obok kolana znajduje się udo i tutaj, podobnie jak w przypadku ruchu, który pokazałem Ci przy ramieniu, możesz przejechać przez całą wręcz nogę dziewczyny, zaczynając od łydki i powolutku opuszkami palców bardzo zmysłowo, sensualnie kierować się do góry przez kolano, aż do zewnętrznej strony uda. I to jest bardzo pociągający ruch. Druga rzecz, jaką możesz zrobić z tą częścią ciała, to po prostu raz na jakiś czas ocierać się swoim udem o udo kobiety. I czasem jest tak na randce, że jeżeli dobrze ją prowadzisz i kobieta czuje się z tobą już bardzo oswojona, jednocześnie podniecona, ona przybliży się w momencie, gdy nawet nie zauważysz, stopniowo ten dystans między wami, siedząc obok siebie, będzie się zmniejszał, albo gdy ona siedzi po przekątnej od ciebie, będzie się swoim ciałem do ciebie zbliżała, aż dojdzie do punktu, gdzie być może siedzieliście w dystansie takim, że nie było mowy o żadnym dotyku, może ona nawet położyła między wami swoją torebkę, po czym po kilkudziesięciu minutach ona jest już w takiej odległości, że wasze uda naturalnie się stykają i to buduje samo w sobie, samo to odczucie dotyku, mimo że ty tam świadomie nic nie robisz i ona nic świadomie też nie robi, to samo to połączenie waszych ciał przez udo jest już bardzo zbliżające i bardzo seksualne, więc jeżeli znajdziesz się w takiej sytuacji, możesz też lekko tym udem zacząć poruszać, tak żeby ocierać się o jej udo, albo jeżeli ona jeszcze nie jest obok ciebie i to się nie wydarzyło samoistnie, możesz również raz na jakiś czas, trochę tak jak swoją ręką, ocierać się nogą o jej nogę. Albo nawet jeżeli siedzicie naprzeciwko siebie, możesz wysunąć trochę bardziej nogę i zacząć ocierać się jej nogą o swoją nogę, jej udem o swoje udo. No i to są takie ruchy bardzo, powiedzmy, pod radarem, gdzie kobieta często będzie totalnie taka zahipnotyzowana, będzie rozproszona i może cię spytać za kilkanaście minut od czasu, gdy wprowadziłeś kilka razy te ruchy, że właściwie co ty robisz. I tutaj oczywiście ważne jest to, żeby też wyczytać z mowy ciała kobiety, z tonu jej głosu, czy to jest takie, co ty robisz, przestań, czy bardziej, co ty robisz, bo to jest dla mnie tak przyjemne, że nie mogę się na niczym skupić. Jeżeli natomiast widzisz, że kobieta oswoiła się już wyraźnie z twoim dotykiem, możesz również wykorzystać wewnętrzną stronę uda i przejechać podobnie jak wcześniej ci pokazałem, tylko tym razem po wewnętrznej stronie uda i w ten sposób będziesz się zbliżał samoczynnie do najbardziej wrażliwego miejsca na ciele kobiety. Nie będę nawet musiał wspominać, jakie to jest miejsce, na pewno doskonale sobie teraz to wyobraziłeś. I to jest też świetna rzecz, którą możesz wprowadzić, gdy już jesteś w sytuacji łóżkowej z kobietą, czyli zarówno ręką zbliżać się do okolic jej narządów rozrodczych, mówiąc bardzo eufemistycznie, i robić to również, gdy już leżycie na łóżku, ona jest rozebrana i za chwilę dojdzie do zbliżenia między wami, zrobić to poprzez dotyk swoją twarzą i ocierając się powoli, po kolei ustami, czy tutaj policzkiem, szczególnie jeżeli masz brodę, też może być to dla kobiety bardzo przyjemne i zostając tam w tej okolicy, nie zbliżając się jeszcze do jej cipki, właśnie na taką odległość, że ona czuje, że już tam jesteś, ale jeszcze nie do końca i tak bardzo subtelnie, z dużym wyczuciem, z dużym napięciem budujesz w niej chęć, żeby już do czegoś między wami doszło, do jakiegoś konkretnego zbliżenia. Zanim przejdziemy dalej, jedna rzecz, jeżeli nie masz obecnie kobiet albo wystarczająco dużo kobiet, z którymi możesz umówić się na randkę i wprowadzać na przykład te rzeczy, o których mówię w tym materiale, zbliżać się do nich fizycznie, odczuwać związaną z tym przyjemność i chciałbyś zwiększyć swój wybór w kobietach, to jednym z najlepszych sposobów na to jest nauczenie się poznawania dziewczyn w codziennych sytuacjach, na ulicy, w sklepie, na siłowni, w dowolnym absolutnie miejscu. Jeżeli chciałbyś zobaczyć, jak robić to dobrze, żeby to było komfortowe dla obu stron, żeby to było skuteczne, żeby rzeczywiście te podejścia zamieniały się w randki, to kliknij w link, który znajdziesz w opisie tego filmu, a także w pierwszym komentarzu. Tam mam dla Ciebie darmową, prawie 30-minutową, bardzo szczegółową analizę mojego właśnie podejścia do takiej dziewczyny w galerii handlowej. Miejsce numer 5 to biodra i talia. Wiem, że to są osobne części ciała, ale połączyłem je tutaj, bo to najczęściej wiąże się z takim ruchem przyciągającym do kobiety. Czyli jeżeli chcesz kobietę pocałować na przykład, świetnym sposobem jest to, żeby złapać ją bardzo mocno, bardzo wyraźnie, ale jednocześnie z wyczuciem oczywiście, nie w spięciu, nie w jakiejś takiej agresji, za biodra albo za talię, przyciągnąć ją do siebie Popatrzeć jej głęboko w oczy i wtedy pocałować. Tak samo, gdy kobieta stoi odwrócona do ciebie plecami, też możesz ją od tyłu chwycić za biodra albo za talię, przyciągnąć do siebie i to też będzie dla kobiety bardzo podniecające. Kolejna część ciała, z której mało kto zdaje sobie sprawę, że jest wrażliwa i może sprawiać przyjemność, to jest nadgarstek. I tutaj są dwie wersje, jak możesz ten nadgarstek dotykać. Pierwsza jest bardzo taka lekka, wrażliwa, przyjemna, to jest na przykład głaskanie się po nadgarstku właśnie w taki sposób. A druga rzecz z dużym przekonaniem, która wprowadza taką bardzo męską, dominującą ramę i to stosuj z dużym wyczuciem, nie na każdej randce, nie z każdą dziewczyną, bo to też wymaga oswojenia wcześniejszego z kobietą i wprowadzania na randkę odpowiedniej ramy, ale złapanie stanowcze i mocne za wewnętrzną stronę nadgarstka właśnie w taki sposób. To jest też świetny ruch, który możesz wykorzystać, gdy już jesteś w łóżku z dziewczyną, gdy jesteś nad nią, żeby wziąć obie jej ręce, przycisnąć mocno do łóżka albo na przykład nad głowę dziewczyny i wtedy złapać swoją dłonią za nadgarstki i sprawić, że te nadgarstki będą po prostu unieruchomione. To stanowcze złapanie za nadgarstek, które Ci pokazałem, możesz też świetnie wykorzystać w klubie w sytuacji, gdy rozmawiasz z kobietą, jest między Wami już całkiem przyjemnie i chciałbyś przenieść się z nią w inne miejsce. I na przykład sugerujesz, żebyście poszli z parkietu do baru albo z baru do szatni, bo za chwilę będziecie wychodzić, to możesz złapać ją za nadgarstek i w taki sposób, trzymając ją, zaprowadzić ją w miejsce, do którego zmierzacie. Bardzo wrażliwe miejsce na ciele kobiety to również szyja i tutaj możesz, podobnie jak z nadgarstkiem, robić to bardzo wrażliwie, lekko, przyjemnie albo z dużym przekonaniem. Przykładowo, jeżeli chodzi o boki szyi, możesz palcami podotykać właśnie w taki sposób. Dokładnie to samo możesz robić, gdy zbliżysz się swoją twarzą do szyi. Tak samo jeżeli chodzi o usta, jakieś lekkie pocałunki, muśnięcia i tak dalej. To działa naprawdę super. Jeżeli chodzi o tył karku, to jest również, o tył szyi, czyli o kark, to jest również często nieeksplorowana część ciała. Możesz zrobić tak, że odgarniesz włosy dziewczyny i będziesz właśnie też podobnie w lekki, taki czasem nawet masujący sposób dotykał właśnie tego karku. To jest też bardzo erogenna sfera na ciele kobiety. Jak już jesteś na karku, możesz również wejść mocniej i wyżej w stronę jej włosów, tak jakbyś u nasady tych włosów robił masaż głowy tej kobiety. Czyli żeby te ruchy były już trochę mocniejsze, bardziej stanowcze, ale dalej z wyczuciem, tak jakbyś właśnie chciał wymasować kobietę. Jeżeli byłeś na masażu Kobido na przykład, czy dowolnym innym masażu głowy, to wiesz, jak bardzo to może być przyjemne. I jeżeli chciałbyś to jeszcze bardziej rozwinąć, to możesz również u nasady włosów, gdy już kobieta czuje się komfortowo, bardzo komfortowo z twoim dotykiem, złapać tą nasadę włosów i lekko odciągnąć kobietę, ale stanowczo do tyłu. To jest taki też bardzo dominujący ruch, który może dać kobiecie bardzo dużo przyjemności. I czasem, jeżeli też jesteś na odpowiednim etapie znajomości z kobietą, możesz też spróbować, żeby złapać kobietę w taki sposób i przytrzymać po prostu dłoń na jej szyi, albo nawet troszeczkę ścisnąć, ale znów rób to proszę bardzo ostrożnie, z wyczuciem i nie jest to coś, co rekomenduję Ci do wprowadzenia na najbliższej randce, jeżeli nie jesteś całkowicie jeszcze oswojony z dotykaniem ludzi, w tym z dotykaniem kobiet. Ostatnia część ciała na liście to uszy, zarówno same płatki uszu, jak i część obok, pod. Tu jest bardzo dużo obszarów do eksploracji, zarówno Twoimi dłońmi, gdzie możesz lekko miziać, masować te części, jak również ocierać się swoimi ustami, lekko całować. Możesz również dmuchać w płatki uszu, co jest zaskakująco przyjemne dla wielu kobiet. A jednocześnie pamiętaj o tym, że jeżeli używasz ust, jeżeli jakoś całujesz, jakoś miziasz uszy czy okolice, żebyś absolutnie pod żadnym pozorem nie wyciągał języka i nie robił tego w taki sposób, bo niektórzy ludzie niestety z jakiegoś powodu mają wyobrażenie, że to jest przyjemne, a jest to bardzo nieprzyjemne, bardzo dziwne odczucie, więc jeżeli już używasz ust, to nie wkładaj tam do <laughs> otworów języka ani nigdzie wokół, bo to będzie bardzo odpychające. I możesz też spróbować lekkiego ugryzienia płatków uszu, to też w zależności od kobiety będzie bardziej lub mniej przyjemne. I tak jak powiedziałem, warto traktować ten obszar jako coś do eksploracji, bo tutaj naprawdę dużo fajnych rzeczy można zrobić. I tym sposobem zamykamy listę. Jeżeli chciałbyś dopytać o którejś z tych ruchów albo którejś z części ciała, to daj znać w komentarzach. Ja osobiście czytam i odpowiadam na absolutnie wszystkie komentarze, jakie zostawiasz pod tym materiałem. Natomiast jeżeli czujesz, że to, o czym dzisiaj powiedziałem, może przydać się komuś z Twojego otoczenia, to będę bardzo wdzięczny za przesłanie linku do tego materiału, a także za łapkę w górę i subskrypcję, bo dzięki temu będę w stanie pomagać jeszcze większej liczbie facetów takich jak Ty i sprawiać, że nasze relacje z kobietami, również dla kobiet, będą bardziej przyjemne, bardziej napełniające i wszystkim będzie żyło się dużo lepiej. To tyle na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym materiale już za tydzień. Wszystkiego dobrego. Na razie.